Siemanko, witajcie! Dzisiaj pokażę Wam dwie aplikacje, które mogą być niezbędne podczas każdej podróży zagranicznej. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. To będą trzy aplikacje, trzy różne aplikacje. Każda ma inną funkcję, każda czegoś innego służy. A więc zaczynajmy! Pierwsza aplikacja, ipolak. Jest to aplikacja, w której mamy spis wszystkich kraj, krajów na całym świecie, w której możemy wybrać na przykład Brazylię. Mamy opis kraju, jaka jest stolica, jaka waluta obowiązuje. Tutaj mamy na przykład wjazd i pobyt, co jest wymagane, co nie. Czy mamy, czy musimy posiadać wizę. Weźmy jeszcze raz Brazylię. Bezpieczeństwo danego kraju, jak wygląda zdrowie w danym kraju, czy musimy, co musimy posiadać, czego nie musimy posiadać, czy są wymagane jakieś ten, szczepienia. Do tego mamy podróżowanie po kraju, kilka ciekawych informacji, przydatnych na pewno. Informacja dla kierowców, wymagane jest międzynarodowe prawo jazdy na przykład w Brazylii. Do tego mamy przepisy, przydatne informacje, czyli jak pracują banki, jak sklepy, jak urzędy. Do, możemy sprawdzić, jakie jest napięcie nawet w gniazdkach. Do tego telefony komórkowe przywożone z Polski zwykle działają jedynie w większości miast i dotyczy prawie wyłącznie aparatów trzysystemowych. Także niektórzy mogą mieć problem z funkcjonowaniem. Na górze mamy jeszcze opcję typu placówki, kartę. Mamy kartę ostrzeżenia. W karcie placówki mamy pokazane, gdzie jakie znajdują się ambasady, konsulaty. Na przykład w Kurytybie jest konsulat, jest ambasada Brazylii, ambasada Rzeczypospolitej Polskiej Federacji Republiki Brazylii. Mamy odległość od, od naszej pozycji, czyli w tym momencie, jak jesteśmy w Polsce, pokazuje nam z Polski, czyli do Brazylii, do ambasady Brazylii mamy niecałe dziesięć tysięcy kilometrów. Taka ciekawostka. Gdy wejdziemy w daną y, tutaj ambasadę, pokaże nam się dokładny adres, imię ambasadora, znaczy całe imię, nazwisko ambasadora, telefony, adres e-mail, strona W W W, współrzędne geograficzne, abyśmy mogli trafić, gdyby coś się działo. Pamiętajmy, ambasada zawsze nam pomoże. Do tego mamy y, tutaj różne ustawienia aplikacji, czyli typowe, jak dane mamy, mamy pobierać i czy ma, chcemy powiadomienia jakiejś nocy, czy nie. Jak widać, lista krajów jest bardzo długa. Widać po krótkim cięciu. Jak widać, lista krajów jest bardzo długa.
Nawet takie kraje jak Suazi, Sudan, Tunezja, Turkmenistan. Weźmy sobie na przykład w Tuvalu jeszcze. Tak samo placówki, ostrzeżenia. No w tym momencie nie mamy tutaj żadnych ostrzeżeń. Nie mam internetu włączonego, więc nie ściągniemy. I tak samo opis, jakie obowiązuje waluta, wszystko. Przejdźmy do drugiej aplikacji. Druga aplikacja jest to aplikacja, która przyda się tak naprawdę w każdym kraju na świecie. Jest to słownik. Słownik nie byle jaki, bo jest to słownik uni- uniwersalny do każdego kraju. Pytacie się dlaczego? A właśnie zobaczcie, bo to jest słownik, który jest słownikiem obrazkowym. Tak, czyli dzięki temu możemy się dogadać wszędzie na całym świecie. Na przykład jeśli chodzi o higienę. Jak widzicie, różne y, są tutaj obrazki, które na przykład pomogą nam kupić maszynkę do golenia, pomogą nam znaleźć y, płyn do opalania, do tego na przykład podróże wejdźmy. Czyli możemy na przykład, gdzie jest przystanek, gdzie pociąg odjeżdża, gdzie jest stacja kolejowa, możemy się dowiedzieć. Możemy się dowiedzieć, gdzie jest winda dla niepełnosprawnych. Także jest to bardzo przydatna aplikacja, bardzo pomocna w momencie, kiedy mamy problem z językiem, nawet gdy znamy język, a brakuje nam jakiegoś słówka, zawsze tutaj znajdziemy wszelkiego rodzaju informacje zdrowia. Na przykład poszukamy weterynarza dla psa, potrzebujemy yy, na przykład tutaj na przykład mamy poziom cukru sprawdzić prawdopodobnie. Także jak widzicie, to jest druga aplikacja, która jest przydatna, wszędzie ją możemy użyć. Jest to aplikacja z tego co widzę z dwa tysiące piętnastego roku. Więc przejdźmy do trzeciej aplikacji. Trzecia aplikacja jest to aplikacja, która łączy w sobie wyszukiwarkę lotów, wyszukiwarkę hoteli, wyszukiwarkę restauracji. Oczywiście jest to tripadvistor. Wejdźmy sobie na przykład w Warszawę. Momencik. Tutaj musimy internet włączyć, bo niestety to jest wymagany internet. Mamy Warszawę. Możemy sobie na przykład wejść w hotele. Trwa sprawdzanie witryn, przeszukuję i mamy pokazane listę hoteli, która by nas mogła interesować. Możemy wyfiltrować, możemy sortować według ceny jakości, możemy wybrać rodzaj zakwaterowania, czy ma być hotel, pensjonat, kwatery specjalne, jakieś domki letniskowe, hostele na przykład. Cena, na przykład weźmy sobie taką, taką budżetową wersję do, no, przesuń się, do dwustu czterdziestu złotych. Pokazuje nam na przykład hotel Poloneza, czterogwiazdkowy, sto osiemdziesiąt trzy złote za dobę. Możemy wejść, obejrzeć zdjęcia.
Mamy opinię ludzi, mamy lokalizację dokładną, w którym miejscu się znajduje. Mamy przydatne informacje, recenzje. Do tego możemy sobie znaleźć restaurację. I to, tak jak tutaj widzicie, mamy śniadanie, obiad, lunch, kawa, herbata. Mamy całą rozpiskę różnego rodzaju gastronomii, różnego rodzaju kawiarni. Również mamy podział na kuchnię, rodzaje kuchni, na przykład kuchnia włoska, sushi, pizza, kuchnia meksykańska, tajska, indyjska. Jak widzicie, jest tego ogrom. Żeby nie było, że to są tylko polskie miasta. Wejdźmy na przykład, jak już jesteśmy przy Brazylii, tak jak było w pierwszej aplikacji, znajdźmy Rio de Janeiro. O, proszę bardzo. Rio de Janeiro również hotele, atrakcje, restauracje. Do tego mamy na przykład atrakcje, najlepsze atrakcje w okolicy Rio de Janeiro, kolejkę Sugarloaf Mountain, dokładnie gdzie się znajduje, informacje, zdjęcia, jakie są widoki. O, samolot nawet leci. Także widoki, zdjęcia, recenzje, opinie ludzi, doskonały, bardzo dobry. Każdy może opisać wszystko. Także jak widzicie, są trzy aplikacje, które są tak naprawdę moim zdaniem niezbędne podczas każdej podróży, czy to krajowej, czy zagranicznej, ale głównie zagranicznej. Każdy może ją ściągnąć, są dostępne na App Store oraz na Android Market, czyli obecnie Google Play. Także myślę, że Wam się spodobają. Pamiętajcie zostawić subskrypcję, lajka pod odcinkiem. A może nagram coś jeszcze dla Was w, tej, w tym podobie, na przykład jakieś wyszukiwarki lotów, wyszukiwarki hoteli więcej. Także do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.